Ministerstwo Administracji namawia do łączenia się gmin w większe jednostki.
Zwiększamy zachęty finansowe do łączenia się jednostek, tak żeby one były bardziej atrakcyjne dla najmniejszych samorządów.
Wypadek busa na trasie Legnica-Lubin. Siedem osób trafiło do szpitala.
Zjechał na pobocze, samochód zniosło i doszło do tego to zdarzenia.
Edyta Drzymała, witam w piątek jedenastego stycznia i zapraszam na informacje. Plan wchłonięcia gminy wiejskiej przez Lubin prawdopodobnie zyska poparcie Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. Resort otwarcie namawia gminy do łączenia się w większe jednostki. W skali kraju samorządowe fuzje mogą przynieść nawet około miliarda złotych oszczędności rocznie. W przypadku połączenia gmin miejskiej i wiejskiej Lubin to około dwadzieścia milionów.
Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji chce zmniejszenia jednostek samorządu terytorialnego oraz redukcji zatrudnienia w instytucjach samorządowych. Resort przygotowuje ustawę, która ma ułatwić gminom łączenie się w większe jednostki i nagradza finansowo tych, którzy na fuzję się zdecydują.
Zwiększamy zachęty finansowe do łączenia się jednostek, tak żeby one były bardziej atrakcyjne dla najmniejszych samorządów. To jest jedna rzecz. Po drugie, tak zmieniamy prawo, aby doprecyzować przepisy, jak wygląda sytuacja po łączeniu, w trakcie łączenia się, ponieważ tutaj były pewne wątpliwości. Ponadto umożliwiamy łączenie w czasie, łączenie jednostek samorządu terytorialnego i nowych wyborów samorządowych.
Pomysł połączenia Lubina i gminy wiejskiej Lubin pojawił się już wcześniej. Teraz słowa w czyn wprowadził prezydent Lubina Robert Raczyński, który złożył wniosek w tej sprawie wójt gminy Lubin Irenie Rogowskiej.
To nie jest propozycja związana z likwidacją gminy wiejskiej. Jest to propozycja związana z rozwojem, większą dynamiką rozwoju połączonych gmin. A tak naprawdę jedynym, który może być przeciwko temu, to tylko urzędnicy, którzy rzeczywiście stracą część swoich posad.
Zgody na fuzję ze strony gminy wiejskiej Lubin jednak nie ma.
Połączenie gmin wiejskiej i miejskiej dla mieszkańców gminy wiejskiej skutkowałoby tym, że mniejsza decyzyjność na pewno i zmniejszenie środków na rozwój samych tych terenów przyłączonych, ponieważ jest tendencja, szczególnie widzimy to we Wrocławiu, Wrocław alokuje najwięcej środków dla aglomeracji miejskiej i Lubin to chce, chce powtórzyć.
Wiceminister administracji i cyfryzacji Magdalena Młochowska jako samorządy kwalifikujące się do łączenia wymienia właśnie gminy wiejskie, tak zwane obwarzankowe, otaczające miasto z siedzibą na terenie gminy miejskiej, w których mieszkańcy gmin podmiejskich często korzystają z usług gmin miejskich i płacą podatki gdzie indziej.
W opinii resortu samorządowe fuzje uporządkują ten pewnego rodzaju bałagan koncepcyjny i dadzą większe szanse na rozwój.
Większe jednostki to stosunkowo niższe koszty administracyjne, przez co więcej pieniędzy zostaje na wydatki rozwojowe czy realizację usług. To również większy potencjał rozwojowy, większy urząd, a więc większa możliwość specjalizacji i przez to lepsza, lepszy sposób na realizację zadań.
Wniosek o przyłączenie gminy wiejskiej do Lubina złożony zostanie w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji do końca marca. Ostateczną decyzję w tej sprawie podejmie Rada Ministrów.
Siedem osób trafiło do szpitala w wyniku wypadku na trasie Legnica-Lubin. Kierowca busa, jadąc z nadmierną prędkością, podczas wyprzedzania stracił panowanie nad samochodem. Bus przekoziołkował i wylądował w rowie.
Silne opady śniegu, mokro i ślisko. Takie warunki panowały, gdy doszło do tego wypadku. Taka aura wymusza na kierowcach ściągnięcie nogi z gazu. Nie wszyscy jednak kierują się zasadami zdrowego rozsądku.
Podczas manewru wyprzedzania wpadł, wpadł prawdopodobnie w poślizg i w wyniku tego e, zjechał na pobocze, samochód zniosło i doszło do tego to zdarzenia.
Kierowca to mieszkaniec Legnicy. Przeprowadzone badania wykazały, że był trzeźwy.
Kierowca został zatrzymany do czynności procesowej na, na czas do czterdziestu ośmiu godzin. Od y, wyników tych czynności, od wyników badań wstępnych, informacji co do obrażeń y, pokrzywdzonych będą, y, że tak powiem, będą zależały zarzuty.
Do szpitala głównie z obrażeniami kończyn trafiło siedem osób.
Wybory członka zarządu K G H M z ramienia załogi najprawdopodobniej się nie odbędą. Miedziowe związki mają podzielone zdania co do potrzeby utworzenia i obsadzenia takiego stanowiska. Na razie nie udało się w wyznaczonym terminie skompletować komisji wyborczej. Teraz wszystko w rękach Rady Nadzorczej Polskiej Miedzi, która na posiedzeniu w połowie lutego zadecyduje o tym, czy ustalić nowy kalendarz wyborczy, czy też wybory ostatecznie odwołać. Wybory prezesa z ramienia załogi były zaplanowane na połowę lutego. Wszystko wskazuje jednak na to, że się nie odbędą. Powodem jest to, że pracownikom nie udało się w terminie utworzyć trzyosobowej komisji wyborczej. Według szefa Związku Zawodowego Pracowników Przemysłu Miedziowego zatwierdzony przez Radę Nadzorczą spółki regulamin wyborczy zawiera zbyt rygorystyczne kryteria. Kandydat musi zebrać na początek trzy i pół tysiąca podpisów. Poza tym, żeby wybory były ważne, do urn musi pójść ponad połowa załogi, czyli blisko dziesięć tysięcy pracowników K G H M.
Kolejny warunek, że kandydat w tych wyborach musi uzyskać co najmniej pięćdziesiąt procent głosów ważnie oddanych z tych dziewięciu tysięcy, a więc co najmniej cztery i pół tysiąca. I to może być trudne, jak będzie kilku kandydatów.
I ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale przecież robi się tak jak w wyborach prezydenckich drugą turę i w drugiej turze jest tylko dwóch z najlepszym wynikiem. Nie ma tutaj drugiej tury. Tutaj nie ma drugiej tury. A więc, tak jak powiedziałem na początku, to powinien być regulamin o tytule jak nie wybrać przedstawiciela załogi do zarządu spółki.
Potrzeba więc zaangażowania wielu pracowników. Do wyborów członka zarządu od lat negatywnie odnosi się jednak Miedziowa Solidarność, najliczebniejszy związek zawodowy w K G H M.
Jak w ustawie wprowadzono taką możliwość wyboru u przedstawiciela zarządu przez pracowników, ten wybór kwestionowała, w związku z tym, że ustawa w naszej ocenie jest nieprecyzyjna w, w tym podstawowym elemencie, bo nie opisuje, jakie kompetencje, jaki zakres obowiązków będzie miał taki prezes.
O organizację wyborów przedstawiciela załogi w zarządzie K G H M upomniał się w maju ubiegłego roku Związek Zawodowy Pracowników Przemysłu Miedziowego.
Tu nie ma sytuacji, że ktoś jest gorszym członkiem zarządu czy lepszym członkiem zarządu. Wszyscy mają te same prawa, obowiązki i odpowiedzialność za podejmowane decyzje. A więc yy, taka argumentacja w żaden sposób się nie broni. A po drugie, yy, powiem, jeżeli ktoś nie chce w tym uczestniczyć, nie chce w tym brać udziału, no to ma prawo nie brać. Być może wygodniej być recenzentem i mówić, że coś się źle dzieje, ale kiedy się ma możliwość wpłynięcia na to, żeby się lepiej działo, to się z tego nie korzysta, więc jest to wygodne.
Miedziowa Solidarność będzie się angażowała w wybory na przedstawiciela załogi w zarządzie K G H M, jeśli zmieni się prawo, które szczegółowo opisze zakres kompetencji takiego prezesa z wyboru pracowników. W tej chwili określenie zakresu kompetencji prezesa z ramienia załogi leży bowiem w gestii szefa Polskiej Miedzi.
Ten człowiek do, do, otrzymywałby wynagrodzenie zbliżone do prezesa K G H M-u i jest to na poziomie około półtorej miliona złotych i mówiłby nam, że nic nie jest w stanie zrobić. No to my dziękujemy za taki wybór.
Tylko raz w historii K G H M pracownicy mieli swojego przedstawiciela w zarządzie spółki. Był to Wiktor Błądek startujący z ramienia Z Z P P M, który wcześniej zasiadał w fotelu szefa Polskiej Miedzi. W tamtych wyborach także nie wzięła udziału Miedziowa Solidarność, która w dodatku zaskarżyła sposób ich przeprowadzenia do prokuratury. Błądek był wówczas jedynym kandydatem. Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o nieuczciwej urzędniczce w Lubinie. Powiemy także o przygotowaniach trzecioklasistów do tegorocznych studniówek. Oszustwo w jednym z oddziałów pocztowych w Lubinie. Pieniądze klientów zamiast na konta firm energetycznych trafiały do kieszeni urzędniczki. Proceder trwał przez cztery miesiące. Agnieszka P. przyznała się do winy i chce dobrowolnie poddać się karze.
Nieuczciwa urzędniczka to czterdziestodziewięcioletnia mieszkanka Lubina. Na poczcie pracowała od kilkunastu lat. Prokuratura ustaliła, że Agnieszka P. kradła pieniądze od kwietnia do lipca dwa tysiące dwunastego roku.
Przywłaszczone zostały pieniądze pochodzące z wpłat pięćdziesięciu dwóch osób, a łączna kwota przywłaszczenia to jest prawie trzy tysiące siedemset złotych.
Pieniądze, które wpłacali klienci, chcąc uregulować rachunki za prąd, trafiały do kieszeni lubinianki. Agnieszka P. przyznała się do winy i złożyła wniosek o dobrowolne poddanie się karze.
Prokurator uznał, że istnieje możliwość skorzystania z dobrodziejstwa tej instytucji. Uzgodnił z tą panią karę w wymiarze sześciu miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na okres trzech lat próby, a także oczywiście obowiązek naprawienia szkody wyrządzonej przestępstwem.
Zatrzymana kobieta musi oddać całą kwotę, czyli trzy tysiące siedemset złotych pokrzywdzonym osobom. Sama stanie przed sądem.
Rozpoczął się sezon studniówek dwa tysiące trzynaście. Od teraz zaczyna się odliczanie stu dni do matury. Trzecioklasiści drugiego liceum ogólnokształcącego w Lubinie w gorączce przygotowań. Ich studniówka już jutro.
Czas studniówek to czas szaleństw i zabaw. Dla maturzysty to niewątpliwie szczególna chwila. W drugim liceum ogólnokształcącym udział w studniówce weźmie osiem klas maturalnych. To poważne wyzwanie organizacyjne dla grona pedagogicznego.
To wygląda co roku tak samo, zawsze zgodnie z zapisem statutowym. Yy, odpowiadają za studniówkę rodzice jako główni organizatorzy, dyrektor i wychowawcy klas. Studniówka zgodnie z tradycją powinna być wspólną szkolną zabawą roczników maturalnych, czy też rocznika maturalnego. I takie było moje marzenie, takie moje pragnienie, by przywrócić taką dobrą tradycję. To się udało. Już w ubiegłym roku wszystkie klasy bawiły się na jednej wielkiej zabawie, na jednym wielkim balu przedmaturalnym i historia powtarza się w tym roku.
Gorączkowe przygotowania abiturientów trwają. Wszyscy z niecierpliwością czekają na tą wyjątkową noc.
Studniówka odbywa się w Kubusie, w hotelu, w Legnicy, tutaj zaraz obok nas. Będzie ona organizowana na osób czterysta dwadzieścia pięć dokładnie. W związku z tym jest to dosyć duża impreza masowa i liczymy, że wszystko wypadnie zgodnie z planem. Polonez oczywiście będzie, pani dyrektor rozpocznie go słowami Polonez za czas zacząć, wtedy poleci muzyka. Polonez zatańczymy na trzy tury.
Dziewczyny w tym szczególnym dniu przemieniają się z kopciuszka w piękne księżniczki. Wiele z nich wierzy, że to będzie wyjątkowy wieczór, bo studniówka to coś więcej niż klasowa impreza.
Wszystkie dziewczyny będą miały czerwone podwiązki standardowo. Wiem, że dziewczyny bardzo się do tego przygotowują od kilku dni, starannie dobierają też oczywiście kreacje, żeby nie było to zbyt, zbyt takie krzykliwe, zbyt wyzywające.
Bal maturalny jest ostatnim stopniem dzielącym abiturientów od egzaminu dojrzałości. Po studniówce przyjdzie pora, by wziąć się do nauki. Znając życie, niewielu się do tego zastosuje.
Kończymy niestety mało optymistyczną informacją. Rodzina i lubińska policja poszukują Karoliny Rzepki. Siedemnastolatka wyszła z domu czwartego stycznia około godziny szesnastej i od tej pory nie ma z nią żadnego kontaktu. Zaginiona to mieszkanka Lubina, ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, jest krępej budowy ciała, ma długie, ciemne włosy i brązowe oczy. Gdy wychodziła z domu, ubrana była w szarą kurtkę z kapturem, spodnie tak zwane rurki, czarne adidasy, miała przy sobie również czarną torebkę. Każdy, kto posiada jakiekolwiek informacje, które mogą pomóc rodzinie i policji odnaleźć Karolinę, proszony jest o kontakt z Wydziałem Kryminalnym Komendy Powiatowej Policji w Lubinie pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery zero sześć dwieście pięćdziesiąt lub z najbliższą jednostką policji pod numerem dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.